Przychodzę dzisiaj do Was z samego rana, bo tak sobie w sumie rano pomyślałam, że założyłam przestrzeń żeńskiej energii, a w sumie do tej pory w niewielu momentach wspomniałam, czym w ogóle jest ta żeńska energia. I posłuchajcie krótko, jak to przyszło do mnie, do mojego życia. Ja bardzo często byłam osobą prawie że despotyczną, wymagającą, surową, krytyczną. I przy tym jednocześnie byłam bardzo spięta, bardzo zmęczona, wyssana z życia, nie chciało mi się. I pewnego dnia na internecie przyszło do mnie takie zdanie. W sumie dwa pytania i jedna odpowiedź. Czy jesteś zmęczona życiem? Czy masz spięte ciało? No i sobie pomyślałam, no tak i tak. Jestem zmęczona, nie chce mi się. Mam spięte ciało. Ciągły ból pleców, ciągły ból barków, karku, nie mogłam ruszać głową, byłam na pewno spięta. I słuchajcie teraz. I odpowiedź na te pytania. Odpocznij. I ja sobie tak pomyślałam, jaki odpocznij? Jaki odpocznij? Przecież ja odpoczywam. No i właśnie okazało się, że nie do końca potrafię odpoczywać. Zaczęłam wtedy szukać głębiej. Co ta autorka ma na myśli, mówiąc, że jak jesteś zmęczona czy spięta, to masz odpocząć. Przecież ja się nieraz kładłam, nieraz klikałam coś w internecie, no bo przecież trzeba coś zrobić, no ale przecież siedziałam, to odpoczywałam. Tak mi się przynajmniej wydawało, że odpoczynek polega na tym, że ja coś zrobię. No i to właśnie była silna męska energia. I ten odpoczynek, o którym mówiła autorka, później okazało się, że chodzi o to, żeby nauczyć się odpoczywać w swojej naturalnej energii, w jakiej przyszłaś na ten świat, z jaką się obudziłaś, w jakiej jesteś skonstruowana. I w moim przypadku okazało się, że to wcale nie była ta silna męska energia, ta poukładana, surowa i wymagająca i krytyczna. I przez to, że nie działałam w zgodzie z własną naturą, z własnym wnętrzem, właśnie przez to czułam się wypalona, wyżarta, nie miałam w sobie radości i nawet nie miałam pomysłów, jak mogę tą radość do swojego życia wprowadzić. I właśnie wtedy zaczęłam interesować się, co to jest ta żeńska energia, bo znowu wszędzie w wielu filmach, w wielu nagraniach, na różnych kursach, które odbyłam, ciągle powtarzali zdanie: Wyjdź ze męskiej energii, wejdź w żeńską energię. I ja sobie tak znowu myślałam, ale o co tutaj chodzi? Przecież ja jestem kobietą. Ja jestem kobietą. To jaka męska energia, jak ja nie jestem mężczyzną? No właśnie, i tu jest pies pogrzebany, że bycie kobietą wcale nie oznacza bycia w żeńskiej energii. I odwrotnie, bycie mężczyzną nie jest jednoznaczne z tym, że ty jako mężczyzna funkcjonujesz w męskiej energii. Szczególnie w dzisiejszych czasach jest to troszkę niestety odwrócone, że mężczyźni są właśnie tacy ciapowaci, ja to nazywam też cipkowaci, czyli właśnie tacy rozlaźnięci, nie podejmujący decyzji, tacy wiszący na kobietach. No a kobiety w drugą stronę przegięły. Kobiety są właśnie takie, jak ja byłam, czyli takie dobrze zorganizowane. Od A do Z wszystko jest zaplanowane, nie ma odstępstw od planu. Są surowe. Pomyśl sobie, ile razy oceniłaś drugiego człowieka czy drugą kobietę za jej wygląd, za popełniony błąd i tak dalej. Surowość, brak akceptacji dla inności to też jest męska energia. No więc właśnie, bycie kobietą nie oznacza bycie w żeńskiej energii. Czyli zobacz, że męska energia i żeńska energia są jakby zupełnie innym konceptem niż fakt bycia płcią męską i płcią żeńską. To są dwie różne rzeczy. Ja byłam kobietą, ale funkcjonowałam w męskiej energii. Są mężczyźni, którzy funkcjonują w bardziej żeńskiej energii. I tutaj w tej przestrzeni chcę Ci pokazać jeszcze jedno spojrzenie. Podejście do tej męskiej i żeńskiej energii jako do wyboru, który możesz podjąć w każdej chwili swojego życia. To znaczy, jeżeli idziesz na zakupy i masz jeszcze pod opieką małe, małe zbuntowane dziecko, to wiadomo jest, że musisz być stanowcza, musisz być skoncentrowana na przestrzeni, masz do wykonania zadanie, czyli jesteś w energii zadaniowości, wykonywania zadania, chcesz osiągnąć cel, czyli zrobić zakupy, więc siłą rzeczy w takiej sytuacji musisz się jakby przeklikać na tą męską energię i wykonać pewną czynność w męskiej energii. Ale przez to, że funkcjonowanie w męskiej energii nas, kobiety, od środka wypala, wyżera, zabiera energię, irytuje i frustruje. Dla równowagi musisz nauczyć się przeklikiwać w żeńską energię. Musisz nauczyć się przebywać, wchodzić, być i pozostawać przez jakiś czas w swojej żeńskiej energii.
I jeżeli nie bardzo wiesz, jak to zrobić, albo nawet znasz już sposoby, bo odbyłaś już jakieś kursy, czy przesłuchałaś już jakieś filmy, czy już coś poczytałaś na ten temat i wiesz, że coś takiego istnieje i funkcjonuje, ale nie wiesz, jak to w praktyce wprowadzić do swojego życia, to właśnie w tej przestrzeni Ci to pokażę. Do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się ciepło. Cześć!